Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik z kosmetykami w roli głównej. Dzisiaj opowiem Wam o moich ulubieńcach. Wiecie, że te filmiki zbyt często na moim kanale się nie pojawiają, ale jeśli się już pojawiają, to polecam Wam pięć najlepszych, najfajniejszych kosmetyków, które ostatnio zawładnęły moim serduchem. Dzisiaj będzie sześć kosmetyków, ale można powiedzieć, że jeden i drugi, i dwa z nich będą bardzo, bardzo do siebie podobne. E, także jeśli macie ochotę, to zapraszam do oglądania, zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeśli lubicie czasem e, posłuchać właśnie o kosmetykach, o moich kosmetykach, które chciałam Wam polecić. Jeszcze przed pokazywaniem kosmetyków wspomnę tylko, że na sobie mam sukienkę. Żółtą sukienkę z Tono, którą mierzyłam tutaj na kanale. Zostawię Wam link tutaj gdzieś z boczku, żebyście mogły zobaczyć. No musicie przyznać, że rzeczywiście prezentuje się bardzo, bardzo twarzowo. Ale zacznijmy od kosmetyków. Zerkam tak tam w tamtą stronę, bo właśnie tam są ustawione. I zaczynamy od kosmetyków, tak jak mówiłam, które są bardzo do siebie podobne. Mowa tutaj o um, kosmetykach Bielenda, Bielenda Vegan Muesli, seria dla skóry suchej, to jest seria nawilżająca, właśnie ta niebieska, tak wyglądają. Design tych produktów bardzo, bardzo mi się spodobał. Te nakręteczki e, właśnie wyglądają tak, jakby zrobione były z drewna, tak jakby były zrobione e, z korka, z takiego właśnie prawdziwego. Widzicie, jest tutaj dosyć duże zużycie, jeśli chodzi o serum, bo tutaj mamy serum, tutaj mamy krem i tutaj mamy serum z owsem, pszenicą, z mleczkiem kokosowym. Jest to właśnie dla cery suchej, odwodnionej i wrażliwej. I mam wrażenie, że to serum i ten krem to jest jedno i to samo. Ta sama konsystencja, to samo działanie, to samo nawilżenie, ten sam zapach. No bo musicie wiedzieć, że pachną bosko. Ja bardzo zwracam uwagę na zapach i tutaj zapach to jest taki właśnie mm, taki właśnie takiej owsianki, takiego mleka po, pomieszanego z, z, z właśnie z jakimś z owsianką, z takim, takim porannym posiłkiem po prostu. Pisałam o tych kosmetykach już na moim Instagramie i używając ich mam wrażenie, że tak jakby dostarczam mojej skórze wszystkich niezbędnych składników, tak jakbym po prostu karmiła tą owsianką moją skórę z samego rana. E, tak naprawdę to tak, używam ich właśnie na rano, bo są takie lekkie, e, ta konsystencja jest dosyć taka lejąca, bardzo szybko się wchłaniają. Ja uwielbiam takie kosmetyki, które się szybko wchłaniają i wydaje mi się, że jeśli zastanawiacie się nad kosmetykami, które byłyby dobre na okres właśnie wiosenno-letni, nie lubicie, jeśli wasza skóra się lepi, no to właśnie polecam Wam te kosmetyki, one bardzo ładnie nawilżają, skóra się po nich nie świeci, ja mam tłustą skórę, więc no, no po prostu to świecenie zawsze za mną chodziło, zawsze staram się dobierać kosmetyki tak, żeby ta skóra mi się po nich nie świeciła, żeby nie była bardzo obciążona, a tutaj mamy dużo, dużo nawilżenia i mam też w tej serii krem pod oczy, ale jestem w trakcie testowania, więc na razie go tutaj Nie przyprowadziłam, nie pokazałam go w ulubieńcach, ale te dwie rzeczy właściwie tak jak mówię, no według mnie działają tak samo. To jest, to ma konsystencję takiego lekkiego kremiku i bardziej mi się podoba właśnie opakowanie z pompką, no bo z pompką, no bo wiecie, dwie pompeczki, dwie, trzy pompeczki na całą twarz już, nie grzebiecie paluchami, jest to wiele bardziej higieniczne, wiele bardziej wygodne. Tutaj mamy trzydzieści mililitrów w tym serum, w tym opakowaniu tego serum, a tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów tego kremiku. Tutaj jest napisane, że może być używany i na dzień, i na noc, jak, jak uważacie. Ja używam ich właśnie na dzień. Bardzo fajna seria, bardzo ładnie pachnie. Polecam Wam serdecznie, zwróćcie na nie uwagę, szczególnie właśnie teraz na okres wiosenno-letni. Kolejna rzecz to różyk. Różyk z Focallure. Jest to róż Silky Powder Ombre Blush i tutaj jest kolorek zero dwa Grapefruit. Spróbuję sobie tutaj od razu otworzyć. On jest zamykany na magnes. E, możecie, możecie zobaczyć, jaki jest styrany, bo ja go używam, ja go męczę. Ale spodobał mi się dlatego, że tutaj mamy przepiękny ombre, przepiękny ombre, który ja tutaj już zdążyłam rozwalić, zdążyłam pomieszać dwa kolory ze sobą, ale świetnie się nadaje właśnie do mocniejszych makijaży, kiedy chcecie więcej różu i do takich um, delikatnych, kiedy chcecie jednak, żeby coś tam było zaznaczone na tym policzku, ale nie chcecie, żeby e, była matrioszka, więc super, super. E, podoba mi się właśnie ten efekt ombre, podoba mi się to, że można mieszać te kolory, można dwa ze sobą, e, można osobno, wszystko jak najbardziej tak. Druga sprawa to design, ja jestem wzrokowcem jednak, jednak zwracam uwagę na opakowania i to takie białe opakowanie, takie minimalistyczne, takie bardzo nowoczesne, z um, takim piórkiem tutaj, no prezentuje się bardzo, bardzo ładnie, takie kwadratowe e, i, i jest moim ulubieńcem, sprawdza się super i dodaje sobie świeżości, dodaje sobie takiej, takiego um, no świeżego looku na wiosnę. Ja uwielbiam dodawać więcej różu i teraz na wiosnę mam więcej różu, jak możecie zobaczyć, więcej różu, więcej rozświetlacza, mniej deczko bronzera, bo jeszcze nie jestem opalona i jeszcze e, ta skóra nie jest właśnie taka przybrązowiona, więc ta świeżość, ten róż na policzkach, to jest coś super. Widzę, że ten dzisiejszy filmik z ulubieńcami to jest taki właśnie typowo na wiosnę, bo to jest dużo rzeczy, które do mnie dotarły właśnie ze względu na nadchodzący nowy sezon. I taką też rzeczą jest um, balsam nawilżający z Tołpy. To jest w ogóle nocny turbokrem antycelulitowy z efektem ultradźwięków.
No, umówmy się, że ja w takie rzeczy nie wierzę. Ja bardziej y, sprawdzam to, jaka jest konsystencja, sprawdzam to, jak on się sprawdza. W środku jest dosyć taki, powiedziałabym, brunatny. Kolor nie przekonuje wcale, a wcale. Ale no używam go rzeczywiście na noc, używam go na tą moją skórę, która jest taka przesuszona po zimie. Ja w ogóle mam wrażenie, że właśnie w, tych, w tym okresie, w tym okresie marzec, jeszcze zanim zacznie się kwiecień, zanim wyjdzie słońce, moja skóra jest super, super sucha i super blada. To są ostatnie miesiące przed właśnie słoneczkiem, przed tymi miesiącami, gdzie twarz się zabrązawia, gdzie wystawiamy nogi na wierzch. Ja teraz też zaczynam wystawiać nogi na wierzch, chodzę w sukienkach. No i ciekawie nie jest, więc e, korzystam z tego typu e, kosmetyków. Jest to bardzo mocno nawilżający i natłuszczający krem. Czy ja widzę po tym jakiś e, efekt antycelulitowy? Nie wiem. Smaruję całe ciało, smaruję nogi, smaruję łydki, smaruję tam, gdzie nie mam celulitu, tam, gdzie mam celulit. Zwracam uwagę na to, czy ta skóra będzie natłuszczona i nawilżona. I nie jest, nie jestem super zadowolona tym, że skóra rzeczywiście się tłuści po nim. Jak wiecie, ja lubię, jak jest wszystko pięknie wchłonięte. Nie lubię, jak się po prostu skóra świeci, nie lubię, jak jest tłusta przed pójściem do łóżka, no po prostu jakoś tak nie. Ale wiem, że muszę, wiem, że trzeba nawilżyć, wiem, że ta skóra musi jakoś wyglądać. Będziemy się pokazywać, pokazywać nogi. Właśnie dla mnie nogi, nogi to jest masakra, nogi to jest masakra. Trzeba będzie zrobić porządek ze sobą, jest kwarantanna, kilofy w dłoń, kosiarki w dłoń i wszystko będzie trzeba doprowadzić do stanu używalności. Także rzeczywiście działam taką mocną terapią nawilżającą, natłuszczającą i polecam Wam to, bo widzę zmianę, widzę, że skóra jest bardziej napięta, widzę, że jest taka bardziej właśnie zaróżowiona, że jest no taka zdrowsza. Takie mam wrażenie, że jest zdrowsza i wstydu nie będzie. Także na ten okres wiosenno-letni polecam zastosować coś właśnie mocniej nawilżającego, mocniej natłuszczającego. No ja zastosowałam właśnie to. Czy to jest jakaś wersja? Tak, to jest dermokosmetyk. Mhm. Także no polecam. Polecam takie, taki słoiczek. On tutaj ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Także tak jak pachnie, <laughs> no cudów też nie ma. Pachnie trochę jak ciasto drożdżowe pomieszane z płynem do mycia naczyń cytrynowym. Coś takiego. Cudów nie ma, naprawdę, ale widzę efekty, jeśli chodzi o działanie. Także polecam, lubię, smarować będę. Kolejny produkt.
bez którego nie mogę się tutaj obejść na początku wiosny i który y, używam, to Eveline Brazilian Body multifunkcyjny korygujący krem do ciała C C. dziesięć w jednym. Ja uwielbiam te oznakowania dziesięć w jednym, bo co on robi?
Wyrównuje kolory, rozświetla skórę, maskuje niedoskonałości, nadaje skórze zdrowy wygląd, neutralizuje zaczerwienienia, uelastycznia, nawilża, gwarantuje efekt opalenizny, idealnie wygładza, poprawia kondycję skóry.
Otóż, moje drogie, on wygląda tak, jest to nic innego jak podkład do nóg. Ja go używam właśnie najczęściej do nóg, on ogólnie można używać na całe ciało, ale jakoś tak przyjęłam sobie, że używam go na moje nogi. Moje nogi na początku wiosny wyglądają jak idź i nie wracaj. Mają takie zabarwienie bieli z lekką zielenią, może nawet jest tam kilka tonów fioletu. Więc możecie sobie wyobrazić, jak cudownie te moje nogi wyglądają. Wyglądają jak fioletowe dwa serdelki. I dopóki nie wyjdzie słońce, dopóki to słońce nie liźnie mojego ciała, nie, lekko go nie zbrązowi, nie sprawi, że to ciało przestanie być przeźroczyste, no to te nogi tak właśnie będą wyglądać. Nie bardzo mi się podoba, nie jest to dla mnie estetyczne. Oczywiście rozumiem, wiem, że niektóre osoby to lubią, chodzą, tak nie przejmują się, ale ja jednak lubię, lubię skórę muśniętą słońcem. No co wam będę dłużej mówić? I to jest wyjście. To jest właśnie wyjście. Tutaj w ogóle jest napisane, że to jest każdy rodzaj karnacji. Mam wrażenie, że jest to dosyć ciemny krem C C. I co z nim robicie? Nakładacie go na nogi, rozsmarowujecie, czekacie, aż się troszeczkę wchłonie i macie pięknie opalone nogi. Pokażę Wam może to na, na zasadzie moich dłoni. Możecie zobaczyć obie dłonie. Obie dłonie tak wyglądają. Nie patrzcie na moje paznokcie, błagam Was. Ściągnęłam hybrydę i, i je odżywiam. Nakładacie ten kremik. Ten kremik wygląda tak. On ma taki kolorek, jak możecie zobaczyć, no po prostu jak podkład. Tylko jest bardziej kremowy. <laughs> Nałożyłam go tutaj zdecydowanie za dużo. Zdecydowanie za dużo. Co ja z tym zrobię? Rozsmarowuję na dłoni. O, bardzo ładnie pachnie. Bardzo szybko się wchłania. Korzystałam już z innego, mm, z innego kremu, z innej firmy i on zostawiał ślady na ubraniach. No tak, no bo to mamy tak jakby podkład. Podkład, który się ładnie wchłania, no krem C C, krem koloryzujący, więc wszyscy wiemy, jak to działa. Wszyscy wiemy, że to jest tylko na chwilę. To schodzi przy kąpaniu, przy prysznicu, przy pierwszym lepszym myciu i proszę, tak wygląda efekt od razu. Czekajcie. Tak wygląda efekt od razu. Widzicie tą rękę? Ta została posmarowana, ta nie została posmarowana.
Ta jest od razu, ta od razu wygląda zdrowiej, ta jest nadal biała. Widzicie, nie ma jakiegoś takiego super efektu, także on jest ciemny i możecie być przerażone, kiedy pierwszy raz go zobaczycie, ale naprawdę, nawet tak z daleka, zobaczcie, naprawdę jest efekt. Ta nie była posmarowana, ta była posmarowana, jest lekko zabrązowiona, jest taka muśnięta, e, zdrowo wygląda. Jak macie jakieś przebarwienia na, na nogach, jakieś e, drobne żylaczki, żyłki, e, czy właśnie coś tam prześwituje, macie tak, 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 może macie tak cienką skórę, tak bladą skórę, że te żyłki po prostu gdzieś tam prześwitują, e, no to myślę, że to jest rozwiązanie. Bardzo Wam polecam, szczególnie właśnie teraz na wiosnę. Ja właściwie tego balsamu używam tylko i wyłącznie teraz. Używam właśnie w miesiącu marzec, kwiecień, kiedy, kiedy po prostu ta moja skóra jest jeszcze niezbyt brązowa, kiedy jest po prostu właśnie taka, jak Wam opowiadałam, a później już korzystam ze słońca, korzystam z samoopalaczy, korzystam z, bardzo rzadko korzystam z samoopalaczy, ale korzystam głównie ze słońca, no i gdzieś tam już to słońce mnie znajdzie po drodze, ale te pierwsze kilka wyjść na zewnątrz z nogami na wierzchu, ewentualnie tutaj, jak wychodzicie w jakichś sukienkach tutaj bez dekoltu, w jakimś hiszpanką, z jakąś hiszpanką i tutaj macie naprawdę blade ciało, chcecie, żeby było bardziej właśnie takie zdrowe, no to smyr, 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 smarujecie trzy sekundy i, i po prostu skóra wygląda tak. I nie jest to efekt właśnie takiego bardzo, bardzo mocnego podkładu, nie jest to mocne krycie, jak widzicie, ale nadaje ładny koloryt, ładnie pachnie i co najważniejsze, nie zauważyłam, żeby ten krem e, brudził ubranie. Troszeczkę wiadomo, przy jakimś takim mocniejszym pocieraniu e, coś może się przybrudzić, ale nie, nie na takiej zasadzie, że będziecie mieć uwalone wszystko dookoła, także zwróćcie uwagę, jeśli również, tak jak ja, e, lubicie być zbrązowiony, lubicie mieć zdrowszy koloryt e, skóry. Kolejnym ulubieńcem będzie krem do rąk z The Body Shop o zapachu moringa. E, ta, ten zapaszek, od razu Wam powiem, kojarzy mi się z akacją, z kwiatem akacji, właśnie z jaśminem. Kiedyś sprawdzałam, co to znaczy właśnie moringa. Wydaje mi się, że akacja, jeśli nie, to gdzieś Wam tutaj dam znać. No, wszyscy w tym czasie myjemy dłonie częściej niż zwykle. Wszyscy w tym czasie używamy antybakteryjnych żeli, które mega, mega wysuszają ręce. I nie ma tutaj co tłumaczyć. Częściej używamy również kremów do rąk, żeby te dłonie nawilżyć. I ja wróciłam do tego kremiku, to jest dosyć duża pojemność jak na krem w ogóle do rąk, sto mililitrów. Wielki, wielki kremik, który leży sobie koło mojego na moim biurku koło mojego komputera i korzystam z niego kilka, kilkanaście razy dziennie i w ostatnich tygodniach bardzo, bardzo umilał mi to życie, bardzo ładnie nawilża, bardzo pięknie pachnie. Ja po prostu uwielbiam mieć nasmarowane ręce, nasmarowane ręce, które dodatkowo pachną mi tutaj gdzieś koło nosa. Ten zapach jest po prostu bardzo, bardzo wiosenny, także bardzo Wam polecam. Kremik jak najbardziej na tak. W ogóle to ostatnio wymyśliłam taki patent, że powinni robić e, takie opakowanie, które z jednej strony powinno mieć tubkę do otwierania i z drugiej strony powinno mieć tubkę do otwierania, tutaj powinno być przedzielone i właśnie z jednej strony powinien być żel antybakteryjny, smyr, smyr, smyr ręce żelem, a później kremikiem, żeby nas to nie denerwowało. Także takie opakowanie może opatentuję, <laughs> może komuś podsunę jakiś pomysł, takie opakowanie byłoby super, e, super ekstra właśnie w tych ciężkich czasach. I to już wszystkie kosmetyki, które chciałam Wam pokazać, wszystkie kosmetyki, o których chciałam Wam opowiedzieć. Mam nadzieję, że czymś Was zainspirowałam, może coś Wam podpowiedziałam. To właściwie byli tacy jakby ulubieńcy początku wiosny. Zobaczyłyście, jak ja sobie próbuję radzić z tą wiosną. Zawsze z nadejściem nowej pory roku, nowego jakby sezonu, bardziej sezonu, bo ja tutaj widzę dwa sezony, wiosna, lato, jesień, zima, więc na wiosnę zmieniam swoją pielęgnację, zmieniam e, właśnie kremy na twarz, na bardziej nawilżające, bardziej takie lejące, mniej e, natłuszczające na skórę, na, na moją, e, na moje ciało raczej używam czegoś bardziej natłuszczającego, żeby, żeby bardziej wspomóc tą kondycję, plus coś koloryzującego. O samoopalaczach na razie nie opowiadam, bo stawiam pierwsze kroki w tej kwestii. No teraz wszyscy siedzimy w domu, więc jakby ciężko się jakoś opalić. Całe szczęście ja akurat mieszkam na, na wsi, więc gdzieś tam e, przemycę te promyki e, słońca, nawet na balkonie powiedzmy. E, Także dajcie znać, jakie kosmetyki były waszymi ulubieńcami w tym miesiącu, czy był to tylko żelik antybakteryjny, e, mydło do mycia rąk i krem do rąk. Mam wrażenie, że tego wszyscy w tym momencie używają. Dajcie znać, napiszcie mi, porozmawiamy sobie e, na dole troszeczkę o kosmetykach, to jak to mówię, odhammy się. Nie musimy gadać tylko o tych złych czasach, możemy pogadać o babskich sprawach, możemy wrócić do tego czasu na chwileczkę chociaż, do tego czasu z, przed um, kwarantanny. E, Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli lubicie posłuchać sobie czasem u mnie tutaj o kosmetykach, o ulubieńcach. Zapraszam na moje social media, zapraszam na Facebooka, na Instagrama, na Insta Stories i na bloga, tak, na bloga. Tam pojawiają się artykuły, tam pojawiają się moje um, filmiki na bieżąco. Jeśli chcecie być ze mną na bieżąco, to bądźcie właśnie tam, bądźcie ze mną wszędzie, gdzie możecie. No i cóż, na dzisiaj to już byłoby wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa!